Halo, halo, dzień dobry drodzy Państwo. Dzisiaj opowiemy, dlaczego magazyn energii bez odpowiedniego sterowania sam w sobie nie rozwiąże problemu wyłączania się instalacji fotowoltaicznej spowodowanego zbyt wysokim napięciem w sieci. I przedstawimy to w symulatorze instalacji O Z E dla domu wersja z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który w wersji demo możecie Państwo pobrać. Link znajduje się w opisie. Warunki symulacji. Zużycie roczne dziesięć tysięcy kilowatogodzin, instalacja dziesięć kilowatopików, która produkuje dziesięć i pół tysięcy kilowatogodzin, czyli taki dosyć standardowy setup. I widzimy, że w dniu symulowanym dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tutaj ta fioletowa linia to jest zużycie energii czy zapotrzebowanie energii w domu, żółta linia to jest produkcja energii z fotowoltaiki, suma to jest ta kropkowana linia. Włączamy, wszystko wygląda fajnie, a teraz włączamy symulację utraty produkcji ze względu na zbyt wysokie napięcie w sieci i od razu widzimy, jak bardzo ten wykres się zmienił. Zwróćmy uwagę, że w tych godzinach, kiedy ta energia z fotowoltaiki powinna być najmocniejsza, czyli kiedy fotowoltaika powinna być najmocniejsza, to produkcja nam tutaj spada. W rzeczywistości ten wykres wyglądałby tak, że byłby taki bardzo poszarpany. Ta linia szłaby w górę i w dół, w, w dół i w górę, w dół i w górę. Bo w rzeczywistości inwerter w tym momencie wyłącza się i włącza co parę minut. Wyłącza się, bo sięga tej swojej granicznej wartości dwustu pięćdziesięciu trzech voltów, powyżej której musi się wyłączać, no kiedy napięcie w sieci i kiedy napięcie na inwerterze tak wzrasta, no to on po prostu się wyłącza, po jakimś czasie się włącza, próbuje znowu eksportować energię z fotowoltaiki i później znowu musi się wyłączać. Jest to niezwykle frustrujące dla posiadaczy instalacji fotowoltaicznych, dlatego zobaczymy, czy magazyn energii pomoże w takiej sytuacji. Dodajemy do symulacji magazyn energii o pojemności dziesięć kilowatogodzin i widzimy, że tutaj magazyn energii odbiera energię z fotowoltaiki tylko do godziny dziewiątej, a od godziny dziesiątej, o godzinach dziesiątej, jedenastej, kiedy to te problemy z wysokim napięciem są najwyższe, magazyn energii już nie odbiera tej energii. Dlaczego? Tutaj z wykresu po prawej wynika, że do tego czasu jest już całkowicie naładowany. Więc co? Być może problemem jest zbyt, zbyt mała pojemność magazynu. Zwiększmy ją aż czterokrotnie do czterdziestu kilowatogodzin. I co widzimy? W dalszym ciągu nie zapobiegło to problemowi. W dalszym ciągu widzimy, że o godzinie dziesiątej, jedenastej magazyn energii już nie odbiera tej energii efektywnie. I dlaczego tak jest? Ponieważ on już od rana jest naładowany niemal w siedemdziesięciu procentach. A dlaczego jest naładowany od rana w niemal siedemdziesięciu procentach? Bo kiedy w dni słoneczne, kiedy jest kilka dni słonecznych pod rząd, a tak jest podczas latem, no to ładujemy magazyn energii czterdziestoma kilowatogodzinami, ale zużywamy tylko powiedzmy dziesięć. No i pozostałe te trzydzieści nie mają się gdzie podziać, zostają w tym magazynie, więc magazyn w ciągu dnia następnego jest w stanie odebrać tylko te dziesięć piętnaście kilowatogodzin i jest naładowany znowu do godziny dziewiątej, a o godzinie dziesiątej, jedenastej, kiedy my chcemy, żeby on się ładował, to on już jest zupełnie naładowany. Jak y, sprawić, żeby magazyn energii jednak odbierał tą energię z, y, w tych godzinach, kiedy nam naj-, nam najbardziej na tym zależy? Jednym z rozwiązań jest włączenie takiej funkcji, którą mają niektóre inwertery, żeby ładowanie magazynu następowało w określone miesiące od danej godziny. I zwróćmy uwagę, gdybyśmy kazali mu w miesiącach od kwietnia do września ładować energi-, ładować się z fotowoltaiki od godziny dziesiątej, no to widzimy pięknie, od godziny dziew-, od godziny dziesiątej, jedenastej, dwunastej, trzynastej jest ładowany, odbiera całą tą energię w godzinach, kiedy inaczej by się wyłączała i jest wszystko super. I zwróćmy uwagę, że działa to nawet wtedy, kiedy ten magazyn energii miałby pojem-, miał, miałby pojemność zaledwie dziesięć albo powiedzmy piętnastu kilowatogodzin. No, byłoby to również bardziej efektywne wykorzystanie naszych środków inwestycyjnych. O, widzimy tutaj od godziny dziesiątej zaczyna się ładować, do godziny dwunastej jest w pełni naładowany. Ratuje naszą, naszą produkcję z fotowoltaiki i zwiększa naszą autokonsumpcję. Jeśli już koniecznie chcemy iść w duży magazyn energii i odbierać całą tą energię z fo-, z fotowoltaiki, to kolejnym rozwiązaniem jest zwiększenie mocy, em, zwiększenie pojemności magazynu energii, ale dodanie takiej kolejnej funkcji oprócz ładowania się od danej godziny, albo może nawet bez ładowania się od danej godziny, czyli ładujemy się od samego rana. Za to dodajemy funkcję sprzedaży energii do sieci. Powiedzmy, że ustawimy ten magazyn, że on zawsze o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej będzie próbował sprzedać tą energię do sieci. Zwróćmy uwagę, jak to zacznie wpływać na działanie naszego systemu. Taki magazyn o tak dużej pojemności jest w stanie odebrać niemal całą energię z fotowoltaiki i później tą energię eksportuje w godzinach najwyższych cen energii, zwiększając zyskowność naszej instalacji fotowoltaicznej. Jednak taka większa instalacja z możliwością sprzedaży energii wymaga odpowiedniej analizy, wymaga znalezienia właściwego instalatora i zakupu właściwego sprzętu. Jeśli potrzebują Państwo w tym pomocy, zapraszam do kontaktu. Zapraszam też do pobierania tego narzędzia i wykonywania własnych analiz. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.